Dzień dobry. Chcielibyśmy dziś Państwu zaprezentować nasz najnowszy model z serii Bili Coco, czyli skutery elektryczne na szerokich kołach, model HM. Skuter Bili Coco HM wyposażony jest w silnik o mocy 2 kW, czyli 2000 W, umiejscowiony pod siedziskiem między tylnymi kołami. Bateria główna w skuterze Bili Coco HM o pojemności 20 Ah i napięciu 60 V znajduje się w przedniej części pod siedziskiem. Skuter Bili Coco HM posiada miejsce na dodatkową baterię w podłodze. Jest to bateria również o pojemności 20 Ah, która zwiększa nam zasięg skutera dwukrotnie. Wszystkie baterie możemy bardzo łatwo wyciągnąć ze skuterka i ładować je za pomocą ładowarki dostarczonej wraz z skuterem w domu z gniazdka 230 V. W tylnej części skutera znajduje się koszyk. Poza koszykiem skuter Bili Coco HM można wyposażyć w pojemny kufer na kask bądź innego rodzaju rzeczy. Skuter Bili Coco HM może zostać dodatkowo wyposażony w alarm, który po zabezpieczeniu blokuje nam tylne koła oraz w momencie, kiedy ktoś chciałby skuter ruszyć, daje nam sygnał dźwiękowy.
The Bluetooth device is ready to pair.
Dodatkowym zabezpieczeniem w skuterze Bili Coco HM jest blokada kierownicy znajdująca się w dolnej części. Skuter Bili Coco HM, jak i inne skutery z serii Bili Coco mogą zostać wyposażone w głośnik Bluetooth.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Z modułem Bluetooth łączymy się za pomocą smartfona. Możemy wówczas puszczać sobie muzyczkę bezpośrednio z telefonu.
Skuter Bili Coco HM wyposażyliśmy w nowy, bardzo czytelny, elektroniczny wyświetlacz, który pokazuje nam gotowość skuterka do jazdy, szybkość, w jakiej się poruszamy, odległość, jaką przebyliśmy oraz stan naładowania baterii. W celu zminimalizowania zużycia baterii skuter został wyposażony w pełne oświetlenie LEDowe. Maksymalna prędkość skutera Bili Coco HM to 45 km na godzinę. Maksymalną prędkość możemy dodatkowo ograniczać przyciskiem 1, 2, 3. Na pierwszym poziomie maksymalna prędkość skutera wyniesie 20 km na godzinę, na drugim poziomie 30 km na godzinę, na trzecim 45 km na godzinę. Skuter Bili Coco HM wyposażony został w hamulce tarczowe z przodu, jak i z tyłu. Zbiorniczki znajdują się przy kierownicy, przezroczyste, abyśmy widzieli stan płynu hamulcowego. Dodatkowo został wyposażony w hamulec ręczny, który zabezpieczamy podczas postoju bądź na jakiejś górce. Kolejną dużą zaletą skutera Bili Coco HM jest jego wygoda. Duża odległość między kierownicą a siedziskiem sprawia, że jest on bardzo wygodny dla osób wysokich. Ja mam 1,90 m wzrostu i jak widać jest on bardzo wygodny, jest dużo miejsca dla osób, którzy są wysocy. Skuter Bili Coco HM posiada homologację europejską. Możemy go zarejestrować w każdym kraju Unii Europejskiej. W Polsce rejestrujemy go jako motorower. Osoby, które urodziły się przed 1995 rokiem, mogą poruszać się na dowód osobisty. Osoby, które urodziły się po 1995 roku, potrzebują do tego uprawnień kategorii AM bądź wyższej.
Skuter Bili Coco HM został wyposażony w amortyzatory hydrauliczne z przodu, jak i z tyłu. Skuter Bili Coco HM można zakupić na naszej stronie bilibike.eu. Zapraszamy również do naszej siedziby stacjonarnej w Gorzowie Wielkopolskim przy ulicy Strażackiej 77A.
Bili Bike to nie tylko sprzedaż samych skuterów. W naszych magazynach posiadamy pełną gamę części do naszych skuterków. Wszystkie są dostępne na naszej stronie bilibike.eu w zakładce części. Zapraszam.
Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, na którym systematycznie będziemy wrzucać nowe filmiki, nowe prezentacje z naszych skuterów elektrycznych. Jeśli Wam podobał się film, łapka w górę i like. Dziękuję, Piotrek, Bili Bike.